Cześć, tu Borg, Retrogralnia. Od dzisiaj wracamy do publikacji filmów z nowościami z retro świata. Nie będą one już wrzucane w niedzielę, ale jak dzisiaj w normalnym sobotnim terminie. Bez zmian pozostaje częstotliwość ich pojawiania się, to znaczy średnio raz na 2 tygodnie, jak to robiłem poprzednio. Z tego też wynika, że normalne filmy retro będą od tej pory pojawiać się też nie co tydzień, ale co 2 tygodnie. Dzięki temu będziemy mieć trochę więcej czasu na ich przygotowanie. Tematem głównym i dłuższym tego odcinka będzie powrót marki Commodore do retro świata, ale zanim do tego przejdziemy, pod koniec, na początek kilka zwykłych nowości. Wsłuchawszy się w problemy retrofanów, którzy zawsze, gdy wrzucamy zdjęcia z jakiejś retro imprezy, mówią, że o niej wcześniej nie wiedzieli, a tak by z chęcią na nią pojechali, odpaliliśmy stronę Retro Gaming Space, na której będziecie mogli znaleźć nadchodzące imprezy retro, imprezy demoscenowe oraz imprezy ze strefami retro. Na stronie też znalazła się zaktualizowana lista stałych atrakcji, takich jak muzea gier, komputerów, salony arcade i pinballi, którą wcześniej można było znaleźć u nas na stronie Retrogralni. Zapraszam do śledzenia tego kalendarza, a także do zgłaszania brakujących miejsc i eventów. Formularz do tego znajduje się na stronie. Hundra, hiszpański hit Zeus Software z roku 1988, doczekał się właśnie premiery na Amigę AGA dzięki ekipie Amiga Factory. Port powstał w engine Red Pill, dostał nową 64-kolorową grafikę, paralaksę, a także dwa ekrany HAM, jeden z mrugnięciem oka do wersji z Amstrada CPC. Muzykę zaciągnięto z biblioteki The Mod Archive, a w kodzie ukryto easter egga nawiązującego do złotej ery hiszpańskich gier. Amiga 1200 4000, procesor 68020 i 2 MB RAM. To wszystko, czego ta gra wymaga. Gra jest do pobrania za co łaska na itch.io wraz z manualem, mapką i okładkami. Jeśli macie Amigę 1200 albo emulator pod ręką, ściągnijcie Hundrę i sprawdźcie, czy Aga faktycznie <laughs> była tu konieczna. Brazylijski zespół GamesCare ogłosił stworzenie nowej konsoli GF1 Neptune. Ma ona być FPGA-ową reinkarnacją nigdy nie wydanej konsoli Sega Neptune, łączącej Mega Drive Genesis z nakładką 32X w jednym pudle. Sprzęt ma trafić do sprzedaży w grudniu tego roku bez żadnych preorderów czy crowdfundingu. Chętni mogą tylko zapisać się na newsletter, żeby pomóc ekipie oszacować produkcję.
Cena nie została jeszcze podana, ale twórcy zapowiadają, że będzie ona na poziomie podobnych konsol, czyli może kosztować od 2 do kilku tysięcy złotych, tak na moje oko. Przypomnę, że oryginalną Neptune Sega skreśliła w połowie lat 90., gdy przystawka 32X okazała się rynkową wtopą i firma przerzuciła swoje siły na Saturna, który też nie okazał się jakimś tam wielkim sukcesem. Na Commodore 64 wskoczył właśnie świeżutki game jamowy platformer Mad Moggy od VisualImpact. Sterujemy w nim szaloną kotką, która pędzi przed siebie, odbija się od przeszkód, zbiera fanty, unika czaszek. Prosta, szybka, idealna rozrywka na wakacyjne 5 minut grania. Gra powstała w czystym assemblerze i działa na prawdziwym Commodore 64 i w emulatorach, a na itch.io można ją także odpalić w przeglądarce. Kod waży raptem 10 KB, a twórca już poprawił kolizję i zapowiada pełniejsze wydanie pod szyldem Pretzel Logic. Gra jest płatna na zasadzie play what you want, <laughs> więc można ją sprawdzić za darmo i rzucić kotku później grosik. Ekipa Hidden Palace właśnie zaskoczyła fanów retro, publikując w pełni grywalny prototyp Animaniacs Hollywood Hypnotics na Game Boy Advance, część serii, którą do tej pory uznawano za zaginioną. Gra powstawała już od roku 2000 w brytyjskim studiu Full Fat, pierwotnie zleciło ją Conspiracy Entertainment, a później projekt przejęło Swing Entertainment. Nieregularne wypłaty i bankructwo Swing w 2003 roku sprawiły, że tytuł, choć według odnalezionych materiałów przygotowany był pod produkcję pudełkową, nigdy nie trafił na rynek. Prototyp da się przejść aż do finałowej potyczki z Pinkim i Mózgiem. Rozgrywka przypomina troszkę cykl Dizzy, 6 planów filmowych, zagadki oparte na przedmiotach i okazjonalne skakanie, w tym dość zabugowany skok podwójny. Grafika miesza odświeżone sprite'y z wersji na Sega Mega Drive z nowszymi animacjami autorstwa weterana Simona Bultera, więc bywa nierówna, ale klimat kreskówki jest zachowany. Jeśli macie więc ochotę zobaczyć, jak wygląda utracony Animaniacs na Game Boy Advance, link do pobrania znajdziecie w opisie. Blaze właśnie ponownie odświeżył swój duet Evercade'ów. Handheld EXP i konsola stacjonarna Versus R pojawią się w wersjach solo, czyli sam sprzęt, bez dołączonych kartridży, w nowej szaro-czarnej kolorystyce inspirowanej NES-em. Ceny za EXP R 120 funtów, za Versus R 110 funtów. Ale można też <laughs> zamówić pakiet konsoli z jednym wybranym kartridżem z dopłatą 10 funtów. Premiera i wysyłki planowane są na 25 września 2025 roku. Preordery już ruszyły. Pod maską żadnych zmian, EXP R nadal bez wyjścia telewizyjnego i bez preinstalowanych gier Capcomu.
Versus R zachowuje podwójny slot kartridży i 4 porty USB. Krótko mówiąc, jeśli marzy Ci się Evercade w klimacie klasycznego Famicona, to Blaze właśnie spełnił Twoje życzenie, a jeśli marzy Ci się coś nowego, no to Blaze jak zwykle skacze na Twoją kasę. Krukhar, najnowszy slasher od Tiger Skunk, twórcy shoot'em upa Invia, właśnie wylądował. Wcielamy się w nim w barbarzyńcę, który musi odzyskać skradzione zapasy piwa swojej wioski. Czekają na nas 4 ręcznie pikselowane krainy z sześciowarstwową paralaksą z Berserk Mode i łącznie 8 bossów. Gra śmiga na każdej Amidze OCS, ECS z minimum 512 KB chip i 512 KB fast RAMu, a w pakiecie dostaniemy zarówno obrazy dyskietek ADF, jak i plik WHD Load. Gra jest udostępniona cyfrowo za $12 lub fizycznie w wersji zwykłej i kolekcjonerskiej za około 20-40 euro. Jeśli lubicie skakać, zbierać kufle i patrzeć, jak głowy toczą się po ekranie, nie ma na co czekać. Pobierajcie z itch.io albo ustawcie preorder na pudełko. Na Commodore 64 nadciąga nowy roguelike Rogue-ish. Przygotowany przez studio Syntax Error Software łączy mechanikę klasycznego roga z dzisiejszymi wygodami. Zapewnia proceduralnie generowane poziomy, 136 typów przeciwników i intuicyjne sterowanie joystickiem. Autor Paul Nichols przyznaje, że inspirację czerpał z komodorowskiego Rock 64 oraz amigowego Rockcraft. Od maja jest też dostępne już bezpłatne demo z dwoma poziomami i instrukcją PDF. W czerwcu zostało ono zaktualizowane do najnowszego builda. Końcówka czerwca przyniosła również wieści, że projekt jest praktycznie gotowy. Do finalnej wersji trafił nowy utwór na seedzie, ulepszone efekty dźwiękowe i kilka rodzajów pocisków, które nadały rozgrywce dodatkowego szlifu. Premiera cyfrowa ma nastąpić lada dzień, a zaraz po tym twórca planuje fizyczne wydanie na kasetach magnetofonowych, w sam raz dla tych, którzy wolą coś bardziej namacalnego. Psytronic Software już wkrótce wypuści Musketeer, dynamiczną, akcyjną platformówkę na Commodore 64 autorstwa Olka Zadylina i Denisa Gustafsona. Osadzona w XVII-wiecznej Francji opowieść wciela gracza w rolę ostatniego muszkietera, który musi odzyskać diamentowe kolczyki królowej Anny skradzione przez kardynała Richelieu, uwolnić towarzyszy broni i stawić czoła złowrogiemu doradcy.
W zapowiedziach podkreśla się bardzo płynną animację postaci, precyzyjne sterowanie, szybką walkę na miecze oraz zręcznościowe skakanie. Tytuł obfituje w liczne ekrany pełne zagadek, interaktywnych elementów otoczenia i bogato zdobione, ręcznie rysowane plansze. Premiera planowana jest w formie limitowanego wydania w pudełku i kartridżu w cenie około 40 funtów. Teraz czas na temat odcinka, czyli być może wielki powrót marki Commodore. Marka Commodore od zawsze była czymś więcej niż tylko komputerem. Była symbolem epoki, esencją dzieciństwa i znakiem rozwoju technologii domowej. Jednak po latach swojej świetności, kiedy to Commodore królował nad Atari i Apple, sprzedając miliony egzemplarzy, przyszły trudniejsze czasy. Zarząd popełnił szereg błędów od braku realnego rozwoju sprzętu poprzez mało popularne produkty, po nietrafione decyzje finansowe, co doprowadziło do upadku firmy w roku 1994. Commodore stał się wspomnieniem minionej ery dla milionów fanów na całym świecie. Marka jednak całkowicie nigdy nie zginęła. Commodore przechodził z rąk do rąk, jednak żaden z właścicieli nie potrafił skutecznie odbudować jej pozycji na rynku. Ostatni właściciele nie mieli wyraźnego pomysłu na rozwój tego symbolu, przez co Commodore został zepchnięty na margines rynku i był obecny ledwie jako znak towarowy na niewielkiej ilości produktów reklamowych i dziwnych urządzeniach. Jednak społeczność fanów wciąż żyła wspomnieniami i nadziejami na powrót legendy. Niedawno grupa pasjonatów pod przewodnictwem Perifractica, popularnego youtubera i twórcy kanału Retro Recipes, znanego ze swojej pasji do komputerów retro oraz unikalnych projektów technologicznych, zdecydowała się podjąć próbę wskrzeszenia Commodore. Zaczęła od chęci zdobycia licencji, ale ku nawet ich samych zdziwieniu, Zdrowie! Ale ku nawet ich samych zdziwieniu, po miesiącach negocjacji i intensywnych działań udało się im przejąć prawa do marki, do całej marki, który obecny właściciel, głównie z braku pomysłu na nią, postanowił sprzedać ją w całości. Nowy etap w historii Commodore rozpoczął się od przekształcenia firmy w korporację typu Public Benefit, co oznacza, że oprócz celów komercyjnych będzie ona również pielęgnować dziedzictwo retro komputerów. Taka firma to amerykański twór prawny, będący czymś pomiędzy nastawioną na zysk spółką aukcyjną, a nastawioną na działalność publiczno-społeczną fundacją. Do projektu dołączyli znani specjaliści związani z historią Commodorka, m.in. Bill Herd, twórca Commodore 128 i Commodore 16, Michael Tomczyk, odpowiedzialny za sukces VICa 20, David Pleasance, były dyrektor Commodore UK oraz Jerry Ellsworth, twórczyni Commodore 64 Direct to TV, TTV. Wsparciem są także inni eksperci, entuzjaści technologii, tacy jak Thomas Middleditch, znany aktor i entuzjasta retro gier, Jim Drew, twórca nowych klawiszy do Commodore 64, Gideon, twórca platformy Ultimate 64 oraz Evan Wilcox i Jake Young, specjaliści od projektowania sprzętu retro. Wszyscy oni dzięki swojej wiedzy i doświadczeniu mają za zadanie przywrócić Commodore do dawnej świetności. Planowane są nowe produkty, które będą łączyć ducha oryginalnych maszyn Commodore z nowoczesną technologią. Wśród zapowiedzi są m.in. implementacja Commodore 64 w FPGA, nowe wersje Amigi oraz produkty wpisujące się w trend cyfrowego minimalizmu. Oczywiście można zauważyć, że część zapowiadanych produktów wydaje się być tymi samymi, które mamy obecnie dostępne, ale wydawanych już pod marką Commodore. Nowi właściciele wprowadzą także możliwość wykorzystania logo Commodore we własnych produktach przez fanów i producentów sprzętu za opłatą licencyjną wynoszącą trochę ponad 6% wartości hurtowej produktu oraz po sprawdzeniu ich wiarygodności, znaczy wydawców i samego produktu. Po takim sprawdzeniu i wniesieniu opłaty twórcy mogą oficjalnie używać znaku Commodore, przyczyniając się do dalszego popularyzowania marki. Istotną częścią nowej strategii jest projekt Commodore Care, mający na celu edukację technologiczną dzieci, zwłaszcza tych, które nie miałyby innej możliwości zetknięcia się z komputerami retro. Mimo optymizmu i entuzjazmu społeczności istnieją również potencjalne zagrożenia. Rynek retro jest niszowy i choć lojalność fanów jest ogromna, komercyjny sukces nowych produktów nie jest gwarantowany. Dodatkowo zarządzanie marką z tak bogatą historią wymaga ostrożnego podejścia, aby uniknąć błędu poprzedników. Przyszłość Commodore jest otwarta. Sukces zależy od wielu czynników, w tym odpowiedniego zarządzania, innowacyjności i zdolności do zainteresowania nowego pokolenia użytkowników. Czy Commodore wróci na szczyt? Czy może będzie to jakaś forma skoku na kasę? Na pewno warto śledzić dalszy rozwój tych wydarzeń. To wszystko w tym odcinku. Zapraszam na kolejny. Pozdrawiam, Borg, Retrogralnia.